Ale, ale wbijamy się, moi drodzy, do sklepu! Dzień dobry, kolejny odcinek z gierki, gdzie robimy zakupy. Jak widzicie, choinkę świąt... Jezu, jak się rzucili jak na mięso, nieważne. Zostawmy tych ludzi, niech sobie robią co chcą. Jest Black Friday. Moi drodzy, kiedyś tą gierkę już nagrywałem, bardzo wam się spodobała, dlatego nagrywam kolejny raz. I są to, prawda, świąteczne zakupy, ale my dzisiaj zrobimy zwykłe zakupy. My nie będziemy zwracać po prostu uwagi na choinki, żeby... No, wiecie o co chodzi. Mogę rozwalić tą choinkę? Mogę też kopać, mogę... Czemu ja mam, czemu mam sweterek? O kurde. Przepraszam panią, w ogóle jeżeli chcecie, chociaż nie wiem, czy kolejny odcinek z tej gierki nagram, bo już nagrałem jeden, a drugi to już będzie po prostu wyciągnięcie na maksa, yy, coś co się da po prostu z tej gry i będziemy próbować więcej rzeczy niż, niż po prostu nie zdążyliśmy w poprzednim odcinku, kiedyś tam w święta, w grudniu nagrywałem. No i nagrywam kolejny, bo spodobał wam się, a gierka jest po prostu śmieszna i nie wiem od czego zacząć, choć może dzisiaj zaczniemy od góry do dołu, co? Żeby wszystkie rzeczy z góry przelecieć, a potem w dół. Zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. A ty... <laughs> Co ty? Dlaczego on chodzi? Jak ty chodzisz? Ja ci nic nie robię, mordo. <laughs> On chodzi tak nogami. Co jest nie tak? Czekaj. Mogę cię zrzucić? O kurde, leci! Leci! Na schody! O! <laughs> Jak się położył obok tych ludzi. Dobra, nieważne. O! Przyjaciółeczki! To razem polecicie. <laughs> To jest straszne. O nie, o nie! O! O, Rudy. Dzień dobry. O Jezu, mi <laughs> coś głową śnieg. Sorry. Jezu, ta gra jest brutalna. Dobra, nieważne. Jesteśmy na samej górze? Chyba tak. Dobrze, <laughs> zaczniemy od kina może, co? Kupimy sobie popcorn. Yy, mogę, mogę trzymać panią? Hej, jak, jak mogę? Co? Co to jest? <laughs> Czemu ja mogę robić zdjęcia? <laughs> O! Jaki ty jesteś fajny! Czekaj. O Jezu, przepraszam, nie, nie ten przycisk. Mogę kupić? Mordo. Czemu ty tańczysz? Daj mi popcorn. Ale masz, wylot z pracy masz za ten taniec. Eee, koniec, koniec pracy, idziesz do domu teraz. Ja przyjmuję twoją pałeczkę, idziesz sobie do kina. <laughs> Ty żyjesz? Zniknął. O kurda, co tu się dzieje? Ale nie ma siedzenia na schodach, biznesmenie. Już mi stąd. <laughs> A tu co, co? O kurde, przepraszam. Czemu ty siedzisz na niczym? Nie ma... Co w kinie robią laptopy? Nie ma... Y, urządzenia elektryczne. Ktoś... A ty co robisz trening w kinie? Te kulturysto bijemy się? Jesteś... Na kul... O kurde. Na kulturystę jesteś nikim, stary. Jak można robić brzuszki w kinie? <laughs> Dobra, ty, ty jesteś grzeczny. Ty jesteś grzeczny. Ty jesteś grzeczna. Ty jesteś niegrzeczny. Wy jesteście grzeczni. Nie ma siedzenia na schodach, ja tu posprzątam, kurde, w tym kinie. Nie ma stania przy ekranie, bo zasłaniacie ludziom. Nara. <laughs> Co się tu dzieje? Dobra, my mieliśmy robić zakupy.
<laughs> O co ci chodzi? Kulturyści są dziwni. I myk. <laughs> Dobra, chodźmy, wyjdźmy stąd. Wyjdźmy z tego kina, dajmy im oglądać filmy, bo... Sorry, sorry, to nie miało tak wyglądać. Co jest z tą babcią nie tak? Ja nie mogę, Boże, ci ludzie w tej grze są strasznie dziwni. <laughs> Bardzo. O, czy ty jest ochroniarz? O, o kurde. Został w krocze i się po położył. E, dobra, tu można biznesy robić. Picie? Co to jest? O, wow, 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 ale kozacko. Mogę bez przerwy, tak? O, wow, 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 wszystkie. <laughs> O, ile ludzi. Już nie mam. Władował się. Jezu, ile ludzi. A ty co? Co ty trzymałeś? Jezus, jakiś... Jakąś doniczkę. <gasps> To jest jakiś kryształ. Co jest grane? Nie mogę tu wejść? Nie mogę okraść tego sklepu. Dobra, ja zaraz go ukradnę, nie ma problemu. Jak nie mam tak... O, mam, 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 mam. To jest moje. Już to jest najdroższe, co może być. Patrz, ile kasy dostanę. No gdzie to mogę sprzedać? Kurde, ukradłem, dobra. E... On mnie zaatakował, bo ukradłem to. Co jest? O ty, nie, ten ochroniarz to ma teraz wciry. Co ma być za... Gdzie jest, gdzie jest ten kryształ? Czemu to jest ręka? O ty kurde, co kolejny zaraz będzie ochroniarz? Dobra, olać, no nie wiem. Walnął mnie w krocze <laughs> ochroniarz za ukradnięcie diamentu. Dobrze, tu na razie nic nie ma, w sensie u góry. Jak mogę? Ja chcę wyrzucić to. Nie, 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 nie. Wow! <laughs> O kurde! To jest pewna śmierć z takiej odległości. Na razie. Ty, ale zarobiłem sobie troszkę. Troszkę, troszeczkę. Pay here, ale ja nie chcę płacić. Nie będę za nic płacił. Co ja tu mogę kupić? O Jezu, przepraszam, jak w... <laughs> do sufitu poleciałem. Tu nie można wejść, tu nie można. Nic tu nie ma, dobra, schodzimy niżej. Nie ma tu nie... O! Tu się nie da wejść, tak? No szkoda. Co to? Nara, nara, ochroniarze. O kurde, ale mamy dużo tego, dobra, nieważne. Co to jest? Mogę to zabrać? Chcę to zabrać.
Oj, sorry. Ale ja nie będę za nic, nie chcę jeść, ale wie, dobra. Kurde, odkurzymy te stoliki wszędzie. Nie ma, dobra, zróbmy zakupy, tylko ja nie wiem, jak to wyrzucić. Ja mogę tą gaśnicę wyrzucić. Nie chcę tej gaśnicy. O, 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 <laughs> o kurde. Dobra. To było specjalnie. Jest i w locie jeszcze ją. Dobra, czekajcie, przejedziemy się, bo to ostatnio... Co, kluczyki? O. Let's go. <laughs> Co to za samochód? Czemu jadę na dachu? To już ostatnio pamiętam, nie? Bo już, już akurat jechałem tym samochodem wtedy. Co jest grane? Wow, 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 wow. No już się zepsuję, jak pięćdziesięciu ludzi przyjadę. Nie, dobra, widzowie, jak z tego wyjść? W ten sposób. A ten znowu tańczy jak zwykle. Ja chcę iść do świętego Mi... E, kolejki nie ma, przepraszam, ja idę do świętego Mikołaja, sorry. Cześć. Nie, nie, ci nic nie robię, nic ci nie robię, spoko, ja tylko chcę... <laughs> Czemu? Czemuś... Spadaj stąd. O kurde. O, o kurde. Ej. Nie masz przerąbane, idę po balony. Idę po balony. Jezu, czemu ciągle... Okej, masz, ma Mikołaj. Chyba będziesz... A ty co tu robisz? Gdzie jest ten Mikołaj? On, on się zapadł. Co to ma być? Dobra. A jest, jest i Mikołaj. Chyba że posyłamy go. Pa. Pa, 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 pa. Kurde. O Jezu, rozwalił szyby jeszcze. Gdzie jest jeszcze? Tu. Dobra, sorry. Ile mamy balonów? Paleci. On lata. On lata. On poleciał. <laughs> O kurde, gdzie on jest? Halo? Żyjesz? Spada! Spada! O kurde, ale przygrzmocił. Oła. Mogę to zabrać? Jeszcze więcej balonów. Dobra, idziemy kolejnego, to po posyłamy. Czemu to jest latający prezent bez... Nieważne. Eee, poślijmy... Poślijmy ich do nieba. Tylko nie widzę nikogo. Jezu, ile tu jest ludzi. Jednak jest dużo. <laughs> Jak to nie ma nikogo? Przestań tańczyć. Jezus, jak się rzucają, co gdzieś przeceny są? Wszyscy do jednego sklepu lecą. Ty nie. Ty, ty lecisz w kosmos. O kurde! Kurde! Mordo! Lecimy w kosmos!
Leci! Leci! O kurde! Poleciał! <laughs> Czemu go tak za dupę ciągnie? On nie utknął? Widzicie takiego tyciego? No nie spadniesz. <laughs> Zawisnął jak wysoko. Aż mu współczuję. Leci z balonikiem. Powoli spadnie, nic się nie stanie. <laughs> Jezus, ta gra jest chora. Co, co to jest? Siłownia. Wszyscy do siłowni pobiegli, co ty gadasz? Kurde, jakieś proteiny. Dobra, kupujemy. Myk. A ja nie chcę tego kupować, rękawice, ja nie mogę. Dobra, ochroniarz, idź stąd. Czemu ten ochroniarz jest taki ciężki? Aha, tu jest ten kosmos jakby. Tu jest kosmos. Mogę to wziąć? O, to jest, to jest to. To jest, to jest to. <laughs> Czekaj. O! I myk. O Jezu, co ty robisz? Pa, kolejny. Lecimy stąd, chodź, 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 chodź. No Rudy, co ci się dzieje? Chodź, chodź, jakie zbugowane. Dobra. No bo ja wiem. I w sufit. Jak nim pole, jak nim rzuciło. Dobra, kulturystę posyłamy w sufit. O nie, nie da się po... To nie dolatuje, to ja mam plan. Dobra. O Jezu, czemu ty zawsze... O, <laughs> co się dzieje? O, ja mu to do twarzy przykleiłem, co jest grane? Dobra, święty Mikołaj. Idziemy, idziemy na spacer. Święty Mikołaj, chodź. O, o, lecimy. Spoko, wyjdę stąd na spacer, na dwór, nie ma problemu. A, a, a ty co odwalasz? Się otrząśnij, kobieto. Jest parking, co ty robisz? Nie jesteś w swoim domu. Nie, <laughs> nie wiem, co, co, co to miało znaczyć. Sorry. Chodź. O nie, Mikołaj. Mikołaj, ty idziesz ze mną. Chodź, Mikołaj. Chodź. Idziesz? O nie, zniknął. No to bierzemy pracownika w takim razie. Pracownik idzie ze mną poskakać. Wow, co się stało? Dobra, kolejnego pra... <laughs> pracownik do... Co wy robicie? <laughs> Jakie <laughs> trzęsienie, co? Ty, papa, pa tego, coś się odwala, on leci. I to jest creepy, patrz. On jest gdzieś pod, pod tym, dobra, się... Ja się nie wtrącam, widzowie, tutaj w, w ich sprawy, kurde, ten, bo wygląda to strasznie. Czemu to jest... Ta gra jest tak zbugowana, że nie wiem, bardziej, bardziej zbugowanej gry nie widziałem. A co ty robisz znowu?
On coś niósł i, zaczął, i zaczął tańczyć. Chodź, ochroniarz, ze mną. Pójdziemy na spacer. Czekajcie, gdzie, w którym, w którym kierunku? Bo na pewno jeszcze jakieś rzeczy śmieszne były. O, już mi się ochroniarz odczepił. O, gry! Kradniemy Xboxa. <laughs> Kradniemy, mamy. No, ale tu nie ma przecen. O kurde, gdzie są przeceny? Ale gdzie? Dobra, polecę, jak wszyscy ci ludzie biegną tak, to ja zrobię to samo, dokładnie to samo, pobiegnę w tym samym kierunku, do tego samego sklepu, jak, ta, jak taki zwierzyniec po prostu. Tylko, no przesuń się, babcia. Przestań. Co oni tu robią? O kurde, ale raja. Dobra, spokojnie, Jezu, ludzie. Czemu oni po pudełka polecieli tak? Ale wam wszystkim teraz... Ile ludzi! Dobra, robimy domino z tych ludzi. Nie ma, ja wszystkich kopię, ochroniarz mnie nie wyrzuci. Nara. Już, już nic nie sprzedacie, nie ma sprzedawcy. Sprzedawca nie żyje. <laughs> Ale poleciał. To jest tak kozackie. Jezu, kopanie ludzi, co tu się dzieje? Pa, pa jak rudym kopie, co jest? <laughs> Co się dzieje? Ja nie mogę. O, o. Ja bym... Chodź. Chodź. No kurde. Chodź. No. Czemu ty brzuszki? Ale ty jesteś odklejony za... Zni- Ile ja mam kasy? Co ja mogę za to siano? Czekaj, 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 pa ile ja mam siana? Ja mogę wszystko, wszystko kupić. Idziemy do góry. Idziemy do góry na jakieś zakupy. Ja mogę chyba wszystko kupić. Tam gdzie było... O tu. Ja mam dziesięć tysięcy funtów, to się tak nazywa? Nic nie mogę kupić tutaj. Jak ja mogę coś zabrać? Ale masz... Oj. Ej, mam to! Patrz! Mam! <laughs> Trafiłem! Co jest grane? Ona mnie chce walnąć! Weź, spadaj. O, ochroniarz? Ochroniarz? Oła! Dobra, ale ochroniarz nie żyje. Wstawaj, wstawaj, wstawaj! Dobra, bierz to, bierz to, bierz to. Kradniemy! Nie ma mnie! Nie ma mnie! To jest, to jest misja, moi drodzy. Uho! To jest misja. Boże, co się dzieje? Czemu mi to tak lata? Co jest z moimi rękami? Dobra. Nie, ja wygrałem życie, widzowie. Zdobyłem diamenta. Tyle. Zostawiajcie łapeczki do góry, subskrybujcie kanał, jeżeli chcecie więcej takich odcinków z różnych gierek. Bo tej gierki już raczej nie będzie, bo to już, już więcej się z tego nie da nagrać po prostu. Zostawcie łapy, subskrybujcie, trzymajcie się i na razie.